Dobra, siema. Dawno mi nas, no dawno mnie, nas nie było. Chodzi o wystawę, o komis, nie? O samochody na sprzedaż. Adam pasy. O, ty łobuzie, to są pasy. Czekaj, zaraz wam wszystko wytłumaczę. Gdzieś tu wystawialiśmy w zastępstwie. Znaczy ja wystawiałem, bo kolega Adam Mechanik cały czas się tu zajmował, ale był inny kolega, który potem wystawiał. No ale znowu nam się stracił ten co wystawia i znowu ja to porobię. A ja, że ja robię, to ja sobie coś ponagrywam. Bo to uważam, że zawsze to jest jakiś lepszy kontakt, lepiej zaprezentować samochód można i pogadać można. Dobra, czyli jak wiemy, że wracamy, to akurat siedzę w samochodzie, to nie jest zaskoczeniem dla was, ale aktualnie jesteśmy w Focusie z 2006 roku, to jest dwójka już?
Nie.
To już dwójeczka jest, no. Dwójeczka, 1.8 w benzynie. Nie.
W dieslu.
A to zaznaczyłeś benzyna.
No.
Adam Mechanik.
Bo tą kartkę jak podjem na auto przygotowane.
A to jest 2006 rocznik?
Ja.
Czyli tutaj to jednak jest, a to jest 1.8? Nie, 1.8.
1.8.
1.8 w dieslu. Czyli nie benzyna, diesel. Zaraz, karteczka, czekajcie, czekajcie. Tak. Czyli tutaj jest, zasłonię to palcem, to jest diesel. Focus dwójeczka, MK2, 2006 rocznik. Dużo na przelotu już, nie? 363 tysiące. Ale chodzi fajnie chyba, co?
Ja i się odpycha.
W ogóle zadbany jest. Zadbany. Szkoda, że na filmie nie czujecie tego, że to faktycznie jeździ, bo jeździ.
Odpych kierowcy.
Jednak to jest Ford, nie? Za Ford zawsze jakieś były twardsze samochody. Plastikowe, ale trwałe przynajmniej. No i zadbany jest mocno, bo to zacząłem mówić, a chyba nie skończyłem. Nie zadbany, Adam.
No jest.
To powiedz mi tam, Adam, jak tam zawieszanie z dołu?
Od spodu?
No, jak to wygląda?
To był Jacek to na podnośniku, ale to nawet fajnie wyglądało. Nie było tak mocno pogryte.
Czyli nie jest tam jakiś tam dziur, rudy i coś tam jakiś taki nie ma, że rękę włożysz.
Nie powinno to być.
Czyli to powinno być elegancko. Dobra, no to wyposażenie jakie jest, no to jakie może być w Fordzie z 2006 roku, nie? Mówię, to jest plastik, mi się tak zawsze kojarzyło niestety. No bo tak czuć trochę plastikiem, nie? Czy to jest plus, czy minus? Ja bym to powiedział, że to jest plus, bo tu mało rzeczy się przynajmniej psuje. Radio fabryczne, zakodowane. Kod tam pewnie jest, trzeba go będzie odszukać. Klimatyzacja jest. Co to za strzałka? To jest grzanie przednich?
Podgrzewanie przedniej szyby.
Kurwa, jaka dziwna ikonka. Czyli przebieg wiemy, że 26, wiemy, że to jest diesel, wiemy, że fajnie chodzi, wiemy, że to jest kombi, co też jest może istotne być, nie, bo to jest kombi. No zadbany jest, podoba mi się ten samochód. 4,5 tysiąca. Kupimy sobie, gdybym nie potrzebował, gdybym potrzebował, ale Już piąty samochód to za dużo. Fajnie chodzi. Forda jeszcze nie miałem nigdy, Adam. Miałeś kiedyś Forda?
Nie.
Nie, to może byś kupił. Elegancką dziewczynę masz, kupiłbyś jej Forda.
Nie gustuję we Fordach.
Słyszałem, że Alfa Romeo i Twin Sparki się kręcą, co Adam?
Mhm.
<laughs>
No bardzo.
To tak jak powiem, jak z Alfą, kupujesz Alfę w zestawie laweta, nie?
No.
Ucho holownicze na stałe zamontowane z przodu, żeby nie trzeba było odkręcać. No dobrze, no. Ładnie posprzątałeś tam ten samochód, to trzeba ci przyznać. Dobra, teraz się nagrywa. Dobra, jesteśmy już na zewnątrz, tam mi ktoś przerwał, bo dzwonił, więc jeszcze raz. Już raz wam to pokazywałem, ale nie nagrałem, więc nie wiem, to już drugi raz co kolejnego powiedzieć. Srebrne kombi, Focus dwójka. Nie ukrywam, samochód fajnie, fajnie wygląda. Obejdziemy sobie, o, tutaj jak widzę, jakaś mała wgniotka jest. Tutaj widziałem wcześniej, że tu jest problem. Zaślepione jest do wycieraczki do tyłu. Tak samo tutaj nam się już jakaś wybroczyna pojawia. Ale do uratowania. Co, Adam, otwierasz tę maskę?
Nie otworzę ci tego, ty.
Dobra, maskę sobie na spokojnie później otworzymy. Co tu mamy? Elektryczne szyby, elektryczne lusterka. Przednia szyba podgrzewana, to wam pokazywałem, teraz się wspominałem. Klimatyzacja, radio fabryczne, moduł multimedialny przy kierownicy. Kierownica trochę jest zmechacona. To jest złe słowo, bo tu nie ma co się zmechacić, tylko już wytarta. Ale nie jest jakoś uszkodzona, jest fajnie się trzyma. No ładny samochód, ładny. 4,5 tysiąca Focus dwójka. Nie wiem, może jakieś przebitki z tego zrobię. A może.